Przegląd literatury. Samo to sformułowanie u wielu osób piszących pracę dyplomową potrafi wywołać lekki dreszcz, prawda? To często najdłuższy, najbardziej zniechęcający rozdział. Ale spokojnie, dzisiaj pokażemy, jak ten cały chaos zamienić w naprawdę dobrze zorganizowaną, logiczną całość. To uczucie zna chyba każdy, kto się za to zabrał. Setki plików na dysku, dziesiątki otwartych zakładek w przeglądarce i takie poczucie, że im więcej się czyta, tym mniej się wie. To jest absolutnie normalne na początku. Okej, więc spójrzmy prawdzie w oczy. Zła wiadomość jest taka, że tak, naprawdę łatwo w tym wszystkim utonąć. Ale jest też mała dobra wiadomość na pocieszenie. To jest ten etap pisania pracy, gdzie jeszcze nikt nie wymaga od nas skomplikowanej statystyki. Możemy więc oddechnąć i skupić się na jednym: jak okiełznać samą literaturę. Dobra, to jaki jest nasz plan bitwy z tym chaosem? Bardzo prosty. Najpierw zdiagnozujemy problem. Potem stworzymy konkretny plan działania, czyli mapę i słowa kluczowe. Następnie wyposażymy się w odpowiednie narzędzia. Przejdziemy do samego pisania i kluczowej różnicy między syntezą a streszczeniami. A na koniec poznacie złotą zasadę, która oszczędzi masę nerwów. Gotowi? No to do dzieła. No to jedziemy. Sekcja pierwsza. Problem, czyli skąd w ogóle bierze się ten cały chaos w źródłach. Zanim zaczniemy cokolwiek porządkować, musimy zrozumieć, gdzie leży źródło bałaganu. Całe nasze podejście opiera się na tej prostej, czterostopniowej strategii. Zamiast tak chaotycznie na oślep zbierać artykuły, działamy metodycznie. Najpierw mapa tematu, potem skuteczne szukanie, inteligentne zarządzanie tym, co znajdziemy i na końcu to, co najważniejsze – pisanie spójnej opowieści, a nie listy streszczeń. Przechodzimy do sekcji drugiej – plan. I to jest kluczowe. Zanim pobierzemy choćby jeden, jedyny artykuł, musimy mieć plan. To jest jak z wyprawą. Najpierw patrzymy na mapę. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Weźmy sobie na warsztat taki temat wypalenie zawodowe pielęgniarek. Zamiast od razu wrzucać to hasło w Google, tworzymy mapę myśli. Dzielimy temat na logiczne podrozdziały. Czym w ogóle jest wypalenie? Jakie są teorie, modele, jak się je mierzy? Potem, jakie są czynniki ryzyka? Staż pracy, obciążenie, dyżury. I na koniec, jakie są konsekwencje dla samej pielęgniarki, dla pacjenta i dla całego systemu. I proszę, mamy gotowy szkielet rozdziału. A teraz coś, co jest absolutnie, ale to absolutnie fundamentalne. Słowa kluczowe trzeba przygotować w dwóch językach. Czemu? Bo angielski to język nauki. Kropka. Największe, najważniejsze bazy danych jak PubMed czy Scopus działają głównie po angielsku. Używanie haseł takich jak burnout czy nursing to jak posiadanie klucza, który otwiera drzwi do dziewięćdziesięciu procent światowej wiedzy na dany temat. Sekcja trzecia. Narzędzia. No dobrze, mamy świetny plan, mamy słowa kluczowe, czas się uzbroić. Potrzebujemy dobrych baz danych i, co równie ważne, menedżerów bibliografii, żeby nie utonąć w tym, co znajdziemy.
Skuteczne szukanie to nie jest przewalanie tysięcy wyników. To sztuka inteligentnego filtrowania. Zamiast przeglądać wszystko, od razu zawężamy pole. Co jest kluczowe? Data publikacji, najczęściej interesują nas prace z ostatnich pięciu lat, i typ artykułu. Priorytetem są recenzowane prace, przeglądy systematyczne i metaanalizy. To gigantyczna oszczędność czasu. A teraz przyznajmy się szczerze, kto ma na pulpicie taki właśnie folder? No właśnie, to jest pułapka. Zrzucanie wszystkich P D F-ów do jednego wora bez żadnego systemu to jest, powiedzmy sobie wprost, przepis na katastrofa i ogromną frustrację, gdy przyjdzie nam szukać konkretnego źródła. I tu na scenę wchodzi narzędzie, które zmienia zasady gry. Menedżer bibliografii. Darmowe programy, takie jak Zotero czy Mendeley, to nie jest żadna fanaberia. To jest nasz osobisty bibliotekarz, który porządkuje wszystkie źródła, a co najlepsze, jednym kliknięciem w Wordzie tworzy za nas przypisy i całą bibliografię w wymaganym formacie. I chcę to bardzo, bardzo mocno podkreślić. Używanie menedżera to nie jest luksus dla zaawansowanych. To jest absolutny must have i gigantyczna, ale to gigantyczna oszczędność czasu. Wyobraźmy sobie ten ból, gdy na ostatniej prostej promotor mówi: proszę zmienić styl cytowania. Z menedżerem to jedno kliknięcie. Bez niego godziny, jeśli nie dni ręcznego poprawiania setek przypisów. W porządku. Mamy plan, mamy narzędzia, zebraliśmy źródła, ale teraz zaczyna się prawdziwa sztuka, czyli sekcja czwarta, pisanie. I tu czeka największa pułapka. Pamiętajmy, przegląd literatury to ma być synteza, a nie zbiór streszczeń. Warto sobie to zdanie wydrukować i powiesić nad biurkiem. Jeśli rozdział teoretyczny wygląda jak lista lektur, gdzie każdy akapit to opis jednego artykułu, to znaczy, że coś poszło nie tak. Celem jest stworzenie historii, spójnej, analitycznej narracji. Ta tabela genialnie pokazuje, o co biega. Po lewej stronie mamy błąd, czyli koncentrację na autorze. Nowak napisał to, a Wiśniewski tamto. Efekt? Nuda. Suchy wykaz lektur. A po prawej jest to, do czego dążymy. Fokus na zagadnieniu. Łączymy ze sobą różne badania, pokazujemy, gdzie się zgadzają, gdzie się różnią, budujemy argument. To jest właśnie synteza. Ta metafora jest po prostu doskonała. Tu nie chodzi o to, żeby każdy instrument w orkiestrze zagrał swoje solo. Chodzi o to, żeby wcielić się w rolę dyrygenta i połączyć te wszystkie instrumenty, czyli te wszystkie badania, w jedną, spójną, harmonijną melodię, która prowadzi słuchacza, czyli czytelnika, do jakiegoś wniosku.
I na sam koniec sekcja piąta. Złota zasada. To prosta, ale absolutnie bezcenna porada, która uratuje przed największą frustracją tuż przed deadline'em.
Zasada jest banalnie prosta. Cytuj od razu. W tej samej sekundzie, w której parafrazujesz jakąś myśl z artykułu, od razu wstaw przypis za pomocą menedżera. Naprawdę, nie ma nic gorszego niż szukanie na dzień przed oddaniem pracy źródła do jednego, jedynego zdania, które zagubiło się gdzieś w stustronicowym tekście.
No i wracamy do naszej metafory. Skoro to my jesteśmy dyrygentem tej naukowej orkiestry, to na koniec pozostaje jedno najważniejsze pytanie. Jaką opowieść chcemy zbudować z tych wszystkich badań? Jaką melodię zdecydujemy się skomponować? I to jest właśnie prawdziwe wyzwanie, ale i cała frajda w pisaniu dobrego przeglądu literatury.